Jesteśmy dzisiaj na piątce. Ja i Piotrek. Piotrek first try, Olka. Jest, jedziemy. Ja myślę, że skoczy. Wierzę w niego. First try. Lecimy. Mówiłem, że skoczy. I jak go mulak? Chodź tu.
Jak nie rzucą jajkami, będzie ok.
I jak się czujesz? Co? Dobrze? Ładnie leciałeś. A co mówiłeś o jajkach?
Lubią lecieć z okien.
Z okien.
Jajka. Ma pani.
Gdzie?
W reklamówce.
Ta, jajka. Wszystko dla dzieci. Ta piątka też.